Radia Index. Rozmowa Radia Index.
Punktualnie godzina dziewiąta trzydzieści. Tomasz Misiak, zapraszam na dzisiejszą rozmowę na dziewięćdziesiąt sześć F M. Poseł Prawa i Sprawiedliwości Jerzy Materna jest dzisiaj naszym gościem. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień, dzień dobry, witam serdecznie.
W przyszłym tygodniu kandydat na prezydenta, pan Andrzej Duda, pojawi się w województwie lubuskim w Zielonej Górze. Rozumiem, że przygotowania pełną parą do wizyty kandydata.
Znaczy, tak, ruszają. Nie ukrywam, że w poniedziałek się dowiedziałem o tym. Byłem na spotkaniu z samym szefem tutaj, prezesem Markiem Astem. Omówiliśmy pewne rzeczy, przygotowania, co i jak. Wiem, że dzisiaj jest w Warszawie, w sztabie i już będzie konkretnie jutro spotykamy się jako sztab wojewódzki i, i już tak będziemy definitywnie e, zamykali, określali.
Określać ramy czasowe i tak dalej, i tak dalej.
Ale pewne rzeczy będą takie stałe, to czyli tak, w Gorzowie w poniedziałek dwudziestego, gdzieś w granicach koło osiemnastej, między osiemnastą a dziewiętnastą będzie duże spotkanie, konwent taki. I druga rzecz ważna, w Zielonej Górze między czternastą a piętnastą też będzie tutaj na deptaku i, i też inwent koło ratusza. To są takie dwa tego, a w międzyczasie wiadomo, Międzyrzecz będzie jeszcze dwudziestego, Świebodzin, Krosno, Słubice, Nowa Sól i Wschowa. Taki jest program wstępny, tak żeby jak najwięcej powiatów.
To bez dwóch zdań kandydaci wszyscy mają to napięte, tak.
Nie uda się wszystkie, ale może się jeszcze uda przed, przed pierwszą turą jeszcze w Strzelce Krajeńskie, bo wiem, że pojedzie jeszcze do, do, w Koszalińskiej i może jeszcze na Dolnym Śląsku, czyli Żary, Żagań. Generalnie no, prawie by były wszystkie powiaty.
A czym możecie się pochwalić przed kandydatem, kiedy przyjeżdża Andrzej Duda? No, nie ukrywajmy, nie jest człowiekiem stąd. To tak ze wszystkimi kandydatami bywa, że jak przyjeżdża, musi być przygotowany do tego, spotykając się z mieszkańcami. Musi mieć przynajmniej ramowo przedstawione ich problemy i, i te problemy, które udało się w ostatnim czasie rozwiązać. Jak, jak Prawo i Sprawiedliwość do tego podchodzi?
No, no przede wszystkim, jeżeli programy, to mówimy. Zresztą pan Andrzej Duda był tutaj już półtorej roku temu, były uroczystości związane z powołaniem Instytutu Lecha Kaczyńskiego, w którym działają w, w całym kraju i tutaj był na uroczystościach chyba półtorej roku temu i miałem możliwość odebrania go właśnie z Poznania, bo przyleciał samolotem i, i to, że w Zielonej Górze niestety nie jesteśmy w systemie portów, nie jesteśmy pod, pod szyldem lotu, dlatego nikt nie wie o tym, że jest takie lotnisko w Bajmości, że funkcjonuje loty, to tak notabene. No i był tutaj i wiem, że w zeszłym roku był w Żarach, bo był taki inwent, wszystkie powiaty mieliśmy odwiedzić, posłowie i senatorowie I więc i europosłowie, on był już europosłem i był w Żarach, więc trochę już zna. Oczywiście na, najważniejszym naszym tu problemem to, to, to będę chciał przekazać, że, że staramy się o, o to, żeby tu była kopalnia miedzi i, i wiem, że jest duża teraz konwencja w Chorzowie, akurat właśnie dwudziestego pierwszego chciałem być tam, ale jest wizyta tutaj Andrzeja Dudy, więc nie, nie będę mógł, a mają zaproszenie od pana Stecika na, na, to, na, na te spotkanie w Chorzowie, które na pewno od nas tu też będą wielu. Nie ukrywam, też przygotowuję się do tego też w Sejmie, bo chcę w pytaniach bieżących zadać w końcu do ministra skarbu, dlaczego to tak się to dzieje. To jest najważniejsza rzecz. No oczywiście powiem też o inwestycjach tutaj, co może nam sprzyjać, to jest inżynieria kosmiczna, której uważam, rozmawiałem teraz w ostatnim czasie z kilkoma przedsiębiorcami, którzy chętnie podchodzą do tego. Wiem, że, że na walne zgromadzenie przedsiębiorców ma być zaproszony ponownie pan profesor Lewandowski, bo te pierwsze spotkanie, które odbyło się w trakcie kampanii wyborczej, ono miało duże, duże jak to wzięcie z ust przedsiębiorców. No i chcę pomagać po prostu, bo uważam, że mimo wszystko to, że, że, że trochę prezydent idzie w innym kierunku i, i nie szanuje po prostu opozycji i nie szanuje to, że pamiętam jak przyszedł dwa tysiące...
Ale teraz mówi pan o prezydencie, rozumiem, Zielonej Góry, tak?
Mówię Zielonej Góry, no. W każdym razie jest kilka problemów. No oczywiście duża kopalnia, bo przyjeżdża przecież prezydent Polski, powinien wiedzieć o wszystkich rzeczach. No to jest kopalnia Gubin Brody, którym też trzeba wspierać, bo powinien wiedzieć o tym, jeżeli y, y, mieszkańcy tu Lubuskiego i w Polsce zostanie wybrany, to powinien wiedzieć, co powinien wspierać i, i, i jakie inicjatywy.
No właśnie o to chodzi, że te, że te wszystkie, że te wszystkie rzeczy naturalnie. No tyle, że pamiętajmy o tym, że, że prezydent Polski...
Mnie przede wszystkim gospodarka zawsze interesuje i pod tym względem będę właśnie naciskać, żeby, żeby wiedział, żeby w Warszawie wiedzieli o tym, że co się tu dzieje i bez względu na to, kto dzisiaj tu rządzi, kto tym, to, to uważam, że te priorytety muszą być.
Tylko właśnie o to chodzi, że kompetencje prezydenta Polski są, są oczywiście, że są, nie, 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 bez dwóch, bez, bez dwóch zdań są duże, nato, natomiast no, zajmuje się prezydent Polski przede wszystkim problemami globalnymi dotyczącymi, dotyczącymi całego kraju.
Są duże. Powiem, powiem jeszcze, wbrew temu wszystkiemu, bardzo dużo nawet powiem. No, ale a panie, a na przykład inwestycja, jeśli chodzi, mówimy wymiar, nie jest globalny. Jeżeli K G H M może inwestować w Chile, a my nie dajemy, my nie dajemy tu możliwości, żeby tutaj było wydobycie, tym bardziej, że rusza drugi, drugi, drugi piec w Głogowie, gdzie by można było to przyjąć, tą, tą rudę.
Nie, jeśli chodzi o kopalnię, absolutnie. Tu ma pan rację, zdecydowanie. No tyle, że prezydent kraju może tylko i wyłącznie wspierać swoim autory- autorytetem tego rodzaju przedsięwzięcia.
I, ale to jest ważne, duże, prezydent może w każdej chwili zrobić różne inicjatywy, wezwać i, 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 i rozmawiać na ten temat. I to jest, właśnie te uprawnienia są bardzo duże, przeogromne wręcz. I powinien prezydent wiedzieć o, o problemach, skali, jakie jest w danym...
A czy, a czy problemy, z którymi borykają się mieszkańcy województwa lubuskiego, już mówię tutaj czysto o, o ludziach mieszkających w naszym województwie, będą bardzo różnić się od tych, z jakimi spotykać się będzie kandydat na prezydenta w innych częściach kraju, czy generalnie większość tych rzeczy jest, no, jest dość zbieżnych?
No ale powiem tak, ten program naszego kandydata Andrzeja Dudy jest bardzo dobrym programem, bo mówi przede wszystkim o pracy, o bezpieczeństwie, o dialogu, którego tutaj brakuje.
I to są te problemy, które są w skali całego kraju, tak?
I to się po prostu odnosi do całego kraju, więc tutaj naprawdę mamy zbieżne gospodarka, praca i bezpieczeństwo. To są to nasze priorytety. One się wręcz dlatego pan kandydat na prezydenta powinien wiedzieć o tym, że tu też występuje duże, niestety po, po dziewięćdziesiątym roku dużo zakładów przemysłowych zniknęło, rozegrabiono, można powiedzieć, też nie, zła była polityka Balcerowicza, mówimy o, o gospodarstwach rolnych, gdzie, gdzie, gdzie do dzisiaj jest patologia, trzecie, trzecie pokolenie, można powiedzieć, rośnie i, i nie wiedzą, co z sobą zrobić. No to przecież widzimy to przecież, jak się wyjedzie z Zielonej Góry i pojedzie się w kierunku e, Żar czy Gubina, to są tam miejscowości, które po prostu już są na, tylko na mapie, praktycznie puste, o, b, wyludniałe, bo, bo młodzi wyjeżdżają, bo nie mają perspektyw. Dlatego trzeba zrobić wszystko i mówić o tych problemach, jak ktoś przyjeżdża z, z większego miasta i kandydat tym bardziej na prezydenta, o tym trzeba po prostu mówić. Na pewno będę,
Na czym macie się, a czym się będziecie chwalić przed kandydatem, że co udało się Prawu i Sprawiedliwości zrobić takiego? Ja wiem, że, że, że macie ten problem, że nie rządzicie w województwie i wspierać, wspieracie bez dwóch zdań, więc też możecie w jakimś sensie pokazywać te inwestycje, co do których na przykład radni sejmiku byli zgodni z koalicją rządzącą.
znaczy chwalić się, ale, no, ale wspieramy, wspieramy. Na przykład powiem szczerze, ja przyłożyłem wiele rzeczy do lotniska, ale powiem szczerze to, że lotnisko powinno być, wszyscy wiemy, ale to, co się dzieje od kilku lat, powiem szczerze, żebym zamknął to lotnisko. Jeżeli słyszymy z jednej strony, że Urząd Marszałkowski dodaje siedem milionów, z drugiej strony miasto i dwa miliony, i pięć milionów dodaje porty, trzydzieści jeden pracowników utrzymuje porty w Warszawie.
Cztery.
No to powiedzmy sobie szczerze, jeżeli nie zrobimy w ciągu dwóch lat, nie dokończymy inwestycji około stu milionów, bo trzeba zrobić parkingi dla samolotów i, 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 i rozbudować drugą halę odpraw, to po prostu powinniśmy się zamknąć. Ja to cały czas przypominam. Nie zrobiła pani Bukiewicz, bo mówimy też o Platformie, która rządzi, że od trzech lat, wielu, więcej niż trzech lat, mówię, wejdźmy w sieć lotu. Przecież lot nie musi dopłacać, a będzie on miał więcej połączeń, mówimy o, o Babimoście, a z drugiej strony my mamy tą korzyść, że ktoś, ważna osobistość, czy w ogóle ludzie chcą przyjechać z Hamburga, czy z Nowego Jorku, do, wylądować po prostu w Zielonej Górze, bo oni nie widzą tego lotniska.
I wylądować w Babimoście, tak.
Mój brat, który z Kanadzie mieszka na co dzień, chciał właśnie przylać, przylecieć do Babimostu, właśnie do Babimostu i musiał wylądować w Poznaniu.
No wszyscy wiemy, jaka tu jest sieć połączeń, bo, bo, bo nie ma takiej możliwości, ale...
No bo nie ma po prostu możliwości. I, i dlatego to, to, to nic nie kosztuje, a można dawno było zrobić.
Z...
Ja powiem szczerze, jestem dzisiaj za tym, żeby zamknąć to lotnisko, bo jeżeli nie potrafimy wykorzystać tych pieniędzy, a ładujemy dwanaście trzynaście milionów po to, żeby żeby tylko dla jednego lotu, to uważam, że bez sensu to jest.
No właśnie, ale jak to zrobić, panie pośle? A nie ma pan wrażenia, że to się po prostu dzieje być może zbyt małymi krokami, bo z jednej strony idą tam, idą inwestycje,
Nie, bo powiem panu szczerze, kilka lat temu prosiłem, miałem fachowców, którzy z Wrocławia budowali duże firmy i chcieli tu przyjść zarządzać tym lotniskiem, żeby poszło szybko na tą ścieżkę, bo było pełno kiedyś kontrahentów. Nie zrobiono nic, jeżeli nie dokończymy tego wszystkiego, to naprawdę bezsensowne jest. Ale z drugiej strony powiem tak, ono jest potrzebne.
czyli tak czy inaczej lotnisko wymaga inwestycji, nakładów finansowych.
Oczywiście, jeżeli my nie dokończymy pewnych rzeczy, czyli yy, to nie możemy nawet zrobić te, tak zwanego lotów czarterowych, które po prostu wymagają, bo przykład y, pan Dowhan, y, senator, y, był taki, zrobił inicjatywę lotu spor-, y, tego kibiców do Rzeszowa.
No chociażby kolejny pas startowy by się przydał.
To trzy godziny było odprawa, wie pan, jednego samolotu. To nie może być. Do pół godziny musi być od, odprawa dużych samolotów. I dokładnie, jeżeli nie będziemy mieli parkingu na samoloty, bo tam jest dosłownie mały parking, musimy to rozbudować, dokończyć inwestycje.
No musi to być płynne, absolutnie.
Mamy bardzo dużo zrobione, ale jeżeli nie dokończymy, to to lotnisko nie ma racji bytu.
Ale to tutaj jest pewnego rodzaju dylemat, no bo jeśli z, bo jeśli z jednej strony pańscy koledzy partyjni, będący radnymi sejmiku, mówią, nie dotujmy tego lotniska, bo szkoda pieniędzy,
Bo nie ma po prostu... Nie, nie, nie. Oni mówią coś innego, bo, bo się nic nie dzieje, bo nie widzą tego całego. Ja siedzę w tym, wie pan, jestem w podkomisji lotniczej, wiem o tym, co, o tym problemach i cały czas mówię z boku, po cichu dosłownie, ale teraz zacznę już chyba ostro, ostro mówić o tym, bo, bo to jest po prostu karygodne, że wydajemy, mówię, trzynaście czternaście milionów co miesiąc, co rocznie i nie mamy z tego nic.
no wychodzi, że, że, że prawie milion rocznie kosztuje lotnisko.
Inwestycje muszą być dokończone albo zamykamy lotnisko.
Nie no, coś mamy, no lata pan od czasu do czasu pewnie do Warszawy.
Latam, ale to nie dla mnie ten, to lotnisko, bo ja patrzę w innych perspektywach, że to powinno dla biznesu być. I oczywiście, jeżeli mamy tu powstać duże inwestycje, to to lotnisko musi być. Musi w ogóle, czy chcemy, czy nie. To tak jak komunikację miejską musi być dla mieszkańców z-, przygotowana przez Zielone, musimy dotować do niej, ale racjonalnie. Musimy dokończyć tę inwestycję. Jeżeli nie potrafimy tego dokończyć, to niech lepiej się poddadzą i powiedzą, że, yy, że nie. Bo o to walczyłem w dwa tysiące szóstym roku. Pamiętam te historyczne spotkanie na lotnisku, gdzie był problem, co robić dalej. Tereny były w agencji mienia wojskowego, kosztowało to prawie pięć milionów i co zrobić? No czyli padło komunalizacja. Przystąpiliśmy do tego. W dwa tysiące siódmym roku powstała ta ustawa, w dwa tysiące ósmym roku przyjęto ją i, i, i od tego momentu, niech pan policzy sobie, dwa osiem.
No tyle, że jeśli, jeśli dobrze pamiętam, to wtedy też plany były dużo szerzej zakrojone. Pan wspominał o wielkim centrum e, kongresowym, które mogłoby powstać.
Tak, no i ja bym to robił. Jakbym był dzisiaj prezydentem, to wie pan, to był Centrum Kongresowe Europejskie, bo mamy fajną infrastrukturę, tylko trzeba po prostu zrobić. To, to dokonać po pewnych rzeczy, które dadzą nam powera, a tego się nie dzieje, dlatego tak mamy. Miasto po prostu w którymś momencie cały czas mówię, że nie, bez sensu jest uczelnia, którą też wspierałem w dwa tysiące szóstym roku. Pamiętam jeszcze do dzisiaj pani Ela Rafalska wypomina, bo była tak zwana poprawka budżetowych, można było y, wesprzeć y, do dziesięciu milionów. Więc całe przeznaczyliśmy na, na tutaj na licealnej, gdzie dzisiaj rektora tutaj y, i działa pięknie, wy, wykończone jest.
Ale to co, żałuje pan, że wspierał pan Uniwersytet Zielonogórski?
Nie żałuję właśnie, bo potrzeba jest, tylko z drugiej strony, jak my nie, nie, do, nie dokonamy tego skoku takiego, że, że tu że przedsiębiorstwa przyszły, chociaż ta inżyniera, chociaż kosmiczna, o, naprawdę to, to, to są miliardy złotych. Nikt nie chce tego zrozumieć, a to są miliardy złotych. Ja będę robił, bo bez względu na to, jakie są stosunki dzisiaj yy, z prezydentem, ja po prostu to będę robił, bo uważam, że, że tak jak robiłem to w dwa tysiące szóstym roku, mamy łącznicę kolejową i inne rzeczy zrobione.
No ale te rzeczy może, te, te rzeczy może pan robić zupełnie niezależnie jako parlamentarzysta. Między innymi pan ma takie możliwości, że, żeby lobbować gdzieś w Warszawie.
I mówienie dzisiaj, że nic nie wykonuje, co pan Materna zrobił, to, to wie pan, to boli. To boli po prostu, to jest, to jest, to, to jest właśnie taki poziom yy, człowieka, którym jak niepotrzebny jest, no to, to można go zrugać, a jak jest potrzebny, to jak trzeba było ratować Lechię w dwa tysiące szóstym roku, to kto przyszedł do mnie i, i prosił z prośbą o to, żeby wesprzeć to wszystko. Oczywiście wziąłem to się na poważnie i co, dzisiaj Lechia jest, co prawda pod inną nazwą, ale jakoś zjednoczona i że trzeba było dokończyć, żeby w pierwszej ekstralidze, być w pierwszej lidze. Słyszę dzisiaj dobre, pozytywne rzeczy, że trzeba wybudować w końcu ten stadion. Ja jestem za tym, cały czas o tym mówiłem, ale no, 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 brak takich ciałek, rozm- rozmów, dialogu i, i w ogóle.
A może, a może trochę jest tak, że wiele osób pokładało duże nadzieje w to, że grupa parlamentarna, którą państwo założyliście,
Nie, nie istnieje, można powiedzieć tylko na papierku.
no, istnieje na papierze.
Jak ja proszę od listopada, żeby...
Właśnie o to chodzi. Ale pamięta pan dokładnie nawet nasze rozmowy sprzed lat, kiedy powstawała ta grupa, zdarzało nam się rozmawiać, że tak, oto teraz ponad podziałem politycznym możemy stanowić pewnego rodzaju siłę, idziemy razem i idzie pięciu posłów.
A, ja... A wie pan, kiedy to było? Jak dwa tysiące szósty, siódmy rok nasze były rządy. To myśmy potrafili wy, wyciągnąć ręce i rozmawiamy o różnych fajnych rzeczach. A dzisiaj to jest takie, wie pan... Yy...
No, istnieje na papierze ta grupa, bo poza tym, że ona jest, pewnie o tym nawet niektórzy nie pamiętają, że istnieje taka grupa.
Od listopada proszę się, żeby było spotkanie właśnie w sprawie firmy Koper. Zwróciłem się do pana marszałka Zycha. No i co, zero reakcji. Mamy dzisiaj kwiecień, a w listopadzie złożyłem po wyborach, po to, żeby nie było znów powiedziane, że manipulujemy wyborami. Nie. Po prostu trzeba cały czas konsekwentnie pewne rzeczy robić. To byśmy dzisiaj tę Zieloną Górę, która jest piękna, która mogła być jeszcze bardziej przyjazna dla młodych, żeby nie wjeżdżali.
No wie pan, to dla wszystkich byłoby wygodne, gdybyśmy mieli rzeczywiście grupę parlamentarzystów, która ma siłę przebicia, potrafi się zorganizować i robić coś wspólnie, no bo jeśli każdy robi coś własnymi ścieżkami, to potem trudno.
No wspólnie, no, no ale dzisiaj nie ma tego wspólnie. No proszę bardzo, jak się przyjeżdżają ta firma Koper tutaj, chce się spotkać, czy spotyka się z władzami wszystkimi u góry? Nie. Władza gdzieś tam z boku ucieka, kruczy.
No jeśli dobrze pamiętam, było takie spotkanie organizowane na uniwersytecie.
No i było na, na, na właśnie i trzeba, władza, władza przyszła, władza się spotkała u góry, piętro wyżej z, z kimś innym, a na dole po prostu, gdzie były te obrady, ważne rzeczy nie było. Wie pan, naprawdę, patrzmy po, po, po tym wszystkim, udajemy, że chcemy coś zrobić. Tak naprawdę rządzący udają.
Chociaż powiem panu, że mam wrażenie, pan mówi o tym, że absolutnie jest za tym, żeby, żeby...
Wie pan, taka, takie fajne jest,
Za momencik, dobrze, tylko dokończę myśl, że mówi pan, że jest pan za tym absolutnie, żeby ta kopalnia powstała i mówią to samo wszyscy.
Oczywiście. Ja chciałbym, wie pan, odchodząc z tego świata, żeby młodzi mogli naprawdę być tutaj i zakładać rodziny.
Mówią to władze miasta, władze województwa, wszyscy inni.
Kiedy będą, za, za, będą zakładać?
Ale to jak to jest, że wszyscy mówicie o tym samym, że chcecie, a kiedy ma dojść do jakiegoś wspólnego działania, no to, to w zasadzie go nie ma, bo albo każdy osobno, albo każdy coś mówi.
No ale to władze, rządzący nie chcą po prostu rozmawiać, nie chcą, udają ironicznie.
Ale mówimy teraz o rządzących na górze, czy rządzących tu?
I tu, i tam. To jest akurat tak się spiera, że, że, że ani ten tutaj rządzący nie, nie widzi po prostu, bo takie zwycięstwo odniósł. Gratulowałem, powiedziałem, że gratuluję. Uważam, że trzeba po prostu umieć powstrzymać się, siąść do stołu i rozmawiać, szanować chociażby Radę Miasta, tych radnych, którzy są w opozycji, bo dzisiaj się nie szanuje. Jak się nie szanuje, no to to mamy potem takie rezultaty.
Już powiem panu, że Jacek Budziński na Facebooku publikował różnego rodzaju artykuły prasowe dotyczące tego, jak sytuacja miała miejsce w różnych częściach naszego kraju. Analogiczne sytuacje, że załóżmy w komisji rewizyjnej nie było członków opozycji i tak dalej, i tak dalej, czyli de facto to, o czym wy mówicie.
No.
Nawet w województwie zachodniopomorskim wojewoda uchylał uchwałę dotyczącą takiej komisji, wzywał do tego, aby komisja została uzupełniona. Tam przepychanki trwają w tych radach miasta, nawet dziennikarze w artykułach mówili, że to jest spektakl, żeby nie powiedzieć szopka. Ale z drugiej strony, patrząc na to, co się wydarzyło, wy alarmujecie, że tutaj dochodzi może nie tyle co do łamania prawa wprost, bo nigdzie nie jest zapisane, że, że taki, że do łamania dobrych obyczajów, ale z drugiej strony radni nawet nie wysuwają swoich kandydatów do takiej komisji.
Znaczy, nie łamanie dobrych obyczajów. Nie, nie, nie można, nie, panie, panie redaktorze, panie, wszyscy w kuluarach, jak pan zostawi y, mikrofon, czy niektóry dziennikarz y, kamerę, wszyscy mówią, że mamy rację.
Właśnie tego nie mogę zrozumieć, bo mamy tutaj taką trochę dziwną zbieżność.
I niech mnie pan nie wypowiada, jeżeli, jeżeli na pierwszym posiedzeniu przyszedłem tak jak wszyscy, ciekawa uroczystość zniosła i, i potem było wy, wybranie przewodniczącego.
Nie no, ja się pytam, jak to jest, no bo no wyjątkowa sesja tak jest.
Czy opozycja nie wybrała przewodniczącego? Czy klub, który ma sześciu, ma dwóch wiceprzewodniczących w Radzie Miasta? Jest to okej? Uważa pan, że to wszystko jest okej? Jeżeli my zgłaszamy jako trzeci klub kandydata na, do, do, na, na wiceprzewodniczącego, a tam już są właściwie zajęte kolejne trzy i, i w głosowaniu wychodzi i wychodzi, że Platforma Obywatelska ma dwóch, a my zero.
No ale tu akurat historia się powtarza sprzed czterech lat, bo cztery lata temu było to samo z panem Edwardem Markiewiczem.
I pan uważa, że jeżeli jako klub składamy na przewodniczący komisji i wice w komisji, jesteśmy znowu na ostatku, przedstawiamy, gdzie już są wszyscy właściwie zgłoszeni, to my mamy brać w tym, w tej hućpie udział.
Ja niczego nie uważam, ja tylko, ja tylko pana pytam.
No wybacz pan, no.
Nie no, nie zgłaszacie kandydata, no więc, ja, no więc jeśli nie zgłaszacie, a potem mówicie, że zostało złamane prawo, bo nie ma waszego kandydata.
No nie zgłaszamy, bo, bo jeżeli... No bo złamane, jeżeli złamano na początku.
Przy wyborach na wiceprzewodniczącego Rady złamano, nie, myśmy zgłosili i nie potraktowano nas, że, że nie ma miejsca, no to jak pan...
Nie no, to panu mówię, no powtórzyła się historia sprzed czterech lat, kiedy dokładnie to samo było z Edwardem Markiewiczem, no jak drugi co do wielkości klub był, no tak podobna sytuacja.
Ale to jest całkiem inne, naprawdę nie wiążmy, naprawdę nie wiążmy tej sytuacji. Został wakat i w każdej chwili S L D mogło. To, a tutaj nie chodziło o S L D. To Platforma wyszła, pan wie, cztery lata temu z tą inicjatywą, żeby wykosić pana Markiewicza.
No wtedy byliście, nazwijmy to, nazwijmy to, nazwijmy koalicją, e, wtedy,
Pan Dowhan, senator, inicjatorem. Nie wiążmy, naprawdę nie przywiązujmy do tego, bo ja bym powiedział, panie, ostatnio wyczytałem fajny kawał. Kto, naj, jaki naj, naj, największa klęska, jakie było w Polsce największe, klę, które powstanie było największą klęską dla Polski? Wie pan?
no słucham.
Powstanie Platformy Obywatelskiej. To było największą klęską w dziejach, bo powiem szczerze, że Platforma doprowadzi do tego, że to jest czwarty rozbiór Polski, bo dzisiaj widzimy coś, co wszystko się dzieje w naszym kraju, to można powiedzieć, że, że, że to jest czwarty rozbiór. To jest największa klęska w powstaniu, że dwa i pół miliarda wyjechało ludzi.
A czy to nie jest,
Wie pan, największa emigracja powojennej, po, powojennej Polsce, dwa i pół miliona.
panie pośle, a czy to nie, nie jest trochę tak?
Czy się zastanawiamy nad tym, co się stało? dwa i pół miliona ludzi wyjechało, którzy powinni pracować dla naszego kraju.
No, pamiętajmy, że wcześniej mieliśmy zamknięte granice przez, przez dziesiątki lat i nie mogli wyjeżdżać ludzie za granicę, tak?
Wykształcenie, wie pan ile kosztuje wykształcenie yy, państwa?
Pewnie pana brat jak wyjeżdżał do Kanady, to też wyjeżdżał w bardzo dawnych czasach.
To jedna osoba w latach osiemdziesiątych, yy, w latach ale to nie była emigracja masowa.
No właśnie, udało mu się cudem uzyskać paszport. Wiele innych osób nie miała.
Dzisiaj jest emigracja masowa, bo nie ma po prostu, wie pan, yy, nie, bo, bo nie ma możliwości założenia rodziny.
Bo ludzie nie mieli paszportów, nie, nie mieli możliwości przekraczania granic. Gdyby w tamtych czasach...
Dlaczego Polacy rodzą?
Nie no, powiem panu, że w mojej rodzinie też wiele osób wyjechało za granicę w tamtych latach e, i tam się osiedlili, e, ale mieli to szczęście, że udało im się uzyskać paszport. Gdyby w tamtych czasach e, pewnie pan jako młody Jerzy Materna miał taką możliwość i zdecydował się na to, żeby e, uciec poniekąd z kraju, a byłoby jeszcze, nie wiem, miałby pan stu kolegów, którzy też marzyli o tym, żeby wyjechać na zachód, to pewnie by wyjechali, no ale nie mieli takiej możliwości.
Całkiem inna jest filozofia. Dzisiaj niestety nasze państwo robi wszystko w podatkach wszystkich innych, żeby po prostu ten kraj nie lubić wyjechać.
A to pan jest parlamentarzystą, wie pan, no mówimy o podatkach, ale to parlament uchwala te wszystkie rzeczy.
No nie, dobrze, znów, znów pan, pan fajnie mówi, parlamentarzyści. Kiedyś było tak fajne takie zdjęcie w jednej z gazet, po, po, tutaj Rada Miasta ustaliła, podniosła podatki S L D razem z, z Platformą i pokazano zdjęcie y, PiSu, zdjęcie tych radnych PiSu. To jest właśnie takie hipokryzja, nie? I że jeżeli coś źle dzieje się w podatkach, podnoszeniu wszystkim, to parlamentarzyści, wie pan? Trzeba powiedzieć po imieniu, jest większość, większość.
Nie no, mówimy o państwie, tak? Jeśli chodzi o podatki dotyczące całego państwa, dotyczy to parlamentarzystów.
No. No to jest większość. My cały czas mówimy o tym, że trzeba wesprzeć młode małżeństwo. Kto podniósł za naszych czasów w dwa tysiące szóstym z składki dla przedsiębiorców, obniżył składki rentowe.
Wie pan, ja sobie zdaję z tego sprawę, ja też jestem przedsiębiorcą i też, i też cierpię z tego tytułu, że te składki są na takim poziomie, jakim są.
I co zrobiono? Podniesiono, przywrócono. Pokaż pan, o, yy, dla młodych mieszkań. Było nieda- nie, niedawno, uchwalono, Platforma uchwaliła, z, zamknęła program Mieszkanie na swoim i, i utworzyła nowy program M D M. Wie pan, co wyszło? Po roku działania tego to jest klęska. Z sześćset milionów tylko dwieście milionów y, wzięło kredyt na, na tą działalność. I nagle teraz nowelizacja ustawy, której mówi, mówiliśmy to właśnie uchwalając o tym, że, że są takie błędy, że, że po prostu młodzi nie wezmą, że to jest typowo dla deweloperów.
Panie pośle, a nie ma pan czasami wrażenia, a nie ma pan czasami wrażenia, że jest trochę tak, że Prawo i Sprawiedliwość jest wodą na młyn dla Platformy i odwrotnie, bo od wielu lat w naszym kraju dzieje się przede wszystkim, no i Prawo i Sprawiedliwość, i Platforma Obywatelska.
Ale kto to robi?
Dzieje się tak, jeśli wychodzi działacz Platformy, to mówi ci z PiSu e, zrobiliby tak, że, że...
Ale my osiem lat już nie rządzimy. Wie pan, to, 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 tą, tą, tą gadkę to już
Nie, ja wiem, ja wiem, ale przez cały czas, ale, ale przez cały czas e, mieszkańcy naszego kraju, Polacy, e, są tym epatowani.
posługują się tym.
Wychodzi działacz Platformy i mówi, gdyby to był PiS, to byłby w ogóle dramat, wszystko by się zawaliło.
A może by było odwrotnie, bo dwa tysiące szósty, siódmy, wie pan, milion dwieście przybyło miejsc pracy, milion dwieście, podniesiono, obniżyliśmy podatki dla przedsiębiorców, mogli inwestować mniejsze koszty zatrudnienia.
Nie, no może by było, ale wychodzi działacz PiSu i mówi, i, i mówi odwrotnie.
Dzisiaj trzeba obniżyć podatki.
Potem był potężny kryzys gospodarczy.
Rozumie pan, na, o jeżeli pani europoseł Pitera na stacji, w głównej stacji telewizyjnej mówi, że jest dobrze, że, że podniesiemy podatki, dzięki temu przedsiębiorcy mają ulgę, no to wie pan, no, no to ręce opadają, naprawdę ręce, ręce opadają, jak się słucha takich ludzi.
No to, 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 to jest to hipokryzja, jest to hipokryzja, ma pan rację. I tu wszyscy przedsiębiorcy przyklasną panu temu, co pan mówi, bez dwóch zdań.
No. No tak jest. Jeżeli tutaj przyjeżdża jeden z, z rządzących, wicepremier i mówi, że najlepiej w Lubuskim to by kukurydzę siać i, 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 i po prostu i, i przemysł meblarski.
Właśnie dlatego na samym początku rozmowy zapyta, zapy, zapytałem pana, czy kandydat będzie miał odrobione lekcje, bo potem takie gafy się pojawiają, że przyjeżdża ktoś z Warszawy i przeciętny człowiek, który powinien się cieszyć z tego tytułu.
Ja szacunek. My staramy się. Przyjechał w kampanii jeden czy drugi yy, i, i pan Lewandowski, profesor, przyjechał, wie, miał dużą wiedzę i powiedział o tym, że Lubuskie ma wspaniałe możliwości tutaj i zachęcał do tego wszystkiego.
Tak. I chwaliłem zawsze, że był doskonale przygotowany merytorycznie. Panie pośle, i chwaliłem wielokrotnie na antenie w czasie kampanii wyborczej, mówiąc na przykład o panu Sasinie, że był świetnie przygotowany, merytorycznie wiedział, co tu się dzieje.
Pan Sasin, który przyjechał. No i tak jest u nas każdy, bo my podchodzimy do tego poważnie. Przygotowujemy się do każdej wizyty i poważnie rozmawiamy i, i, i to nie ma tak, że żeby strzelać takie numery, że kukurydza, wie pan, no, przy całym szacunku, G M O jeszcze kukurydza.
Ale niestety, wie pan, panie pośle, na, na, sam, na sam koniec taka konstatacja, że no w tym roku będzie on wyjątkowy. Najpierw do maja do wyborów prezydenckich, a potem do wyborów parlamentarnych. Wszyscy Polacy, bez względu na poglądy polityczne, będą niestety świadkami takiej wojny polsko-polskiej, czyli przede wszystkim, niepotrzebnej oczywiście, przede wszystkim wojny pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością a Platformą.
Znaczy niepotrzebnej, powiem szczerze, niepotrzebnej. My mówimy, y, rozwiązujmy problemy. Cały czas mówimy, rozwiązujmy problemy. Przecież my nie myśmy zamknęli y, no, tą firmę Koper, ograniczyli i że która mogła działać. Wie pan, jak co by było, jakbyśmy to zrobili za naszych rządów, że nagle y, firma, która inwestuje, zabieramy im, im po prostu no, no, możliwość.
No, obrońcy mówią, że to jest stanie na straży trochę spółki, spółki Skarbu Państwa i polskiego kapitału, więc tutaj też na dwoje babka wróżyła.
Yy, to by, to, to, to brzmiały wszystkie media jak nic.
Panie pośle, pewnie jeszcze długo moglibyśmy na ten temat rozmawiać, niestety musimy.
No, trzeba rozmawiać, wie pan. I właśnie na tym polega demokracja, że powinien być dialog.
Oczywiście, że trzeba.
Możemy się nie zgadzać, możemy mówić o pewnych rzeczach, ale czasami uwzględniajmy to.
Ale warto dyskutować.
Nie to, że właśnie potem rządzący nagle rzucają takie fajne rzeczy, co by można było zrobić, tylko te, te rzucają to wszystko na następne lata, czyli szesnaście, siedemnaście. Chociażby tutaj ostatnio teraz, S trzy.
Ostatnie zdanie, panie pośle, naprawdę.
S trzy. Miało być już wykonane, wie pan? Dwa lata są później. Nagle słyszę, pani triumf jest znów, że będziemy budować S trzy. Wie pan co? No to już dawno powinno być wykonane.
Oczywiście, że powinno, natomiast wszyscy się będą cieszyć, jak już będzie i będzie bezpieczniej na drodze do Sulechowa, bo wszyscy wiemy, bo wszyscy wiemy, jak się tamtędy jeździ.
I to jest właśnie to. Zapominamy o tym, że, że można było wcześniej być i, i taniej by było.
No, tak już jest z pamięcią ludzką. Poseł Jerzy Materna, Prawo i Sprawiedliwość, był dzisiaj gościem rozmowy na dziewięćdziesiąt sześć F M.
No właśnie. Mimo wszystko też dziękuję za to, że mogłem tu przyjść i rozmawiać.
Dziękuję panu bardzo serdecznie za wizytę w studiu.
I mówię, nie bójmy się rozmawiać, możemy się różnić, ale powinien być po prostu mądrość to naszych rządzących czy i, i opozycji, że cały czas siadamy do stołu i rozmawiamy. Możemy się...
I tego byśmy sobie, panie pośle, wszyscy życzyli.
Dokładnie.
Naprawdę musimy kończyć.
Dziękuję wszystkim mieszkańcom.
Dziękuję serdecznie.
Rozmowa Radia Index. Od poniedziałku do piątku o dziewiątej trzydzieści.